To jest darmowa gra, słuchajcie. Lure Free na Steamie. Ma chyba rekordową ilość negatywnych e, recenzji i jest to ogłaszane, uwaga, jak? Darmowym DayZ. No to ja chcę to zobaczyć, te darmowe DayZ. W takim razie. Na razie mi to śmierdzi Infestation. Jakieś skille są. To jest po prostu... Gra jest robiona w rozdzielczości... Ktoś chyba robił to w tysiąc osiem, z tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i po prostu są rozciągane te, yy, te grafiki. One są rozciągane. Bo zobaczcie, jakie piksele tu wszędzie są. Ale dobra, nie będziemy się dosrywać. Wchodzimy na jakiś serwer. Jak widzicie, za bardzo obłożony nie jest żaden. No, ewi- no nie, no to wygląda, kurde, to wygląda po prostu jak Warzy. Masakra. Ja muszę to zobaczyć. Ta pikselowa krew dodaje uroku. Please wait, game is loading. Program może yy, przestać odpowiadać. Jest dobrze na razie. Podoba mi się. Zobaczymy, co dalej. Civilian, civilian. Bigos jest. Ale kurwa, no! No niemożliwe jest to. Oni się inspirowali. To jest zerżnięte, to jest... Co to jest w ogóle? To jest jakby ktoś wziął i się inspirował Warzy. Co on robi w ogóle? On tańczy? <clears throat> O. Mumia. O, chłop! Patrzcie. Leży.
Powiem tak, na razie ziewnąłem pierwszy raz. Masakra jakaś, interact. O kurde, interact. Take. Czujecie już te emocje? Czujecie, że wam się chce grać? Czujecie, że to będzie niesamowita przygoda? Tak? Czujecie, że będzie dobrze? Oj, czujesz pewnie, byczku. Oj, czujesz, nie udawaj. Pa, pistolet dostałem nawet. Ale tancerz. Ło, dostałem. Dobra. Gdzie jest ten pistolet? Wyciągnąłem go? No, wyzwanie jak ta lala. Pa, pa, pa. Ała! Kurwa, co to jest? Ugh. O Jezu, co armata. Dobra, idziemy dalej. Kurde, nalot bombowy. Ała, ale ewidentnie mnie głowa zabolała. No kurde, przecież nie spodziewacie się tego, patrzcie. Gracie w grę, macie mniej więcej ustawioną tak, że słyszycie dobrze, że słyszycie, że jest okej, umiarkowanie. I nagle dostajecie cztery razy głośniejszy dźwięk taki. No przecież ogłuchnąć można.
No i słuchajcie, wy się dziwicie, że ludzie w to nie grają? Ja się w ogóle nie dziwię. Przecież na, da, zrobili za darmo grę i myślą, że wystarczy wypuścić za darmo, żeby ludzie się na to rzucili i grali. Jest taka konkurencja teraz na rynku gier, że wypuszczając coś takiego za darmo, powinni dopłacać. O! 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 O. Właśnie mnie wyrzucono. Reminder, this is free version. O. Very good. Wygrałem grę, moi drodzy. Wygrałem. No nie, no. Nie ściągajcie tego. Tragedia. To jest szkoda czasu. No. Nie wiem co. Mam jeszcze to testować? Dobra, wejdę jeszcze na jeden serwer jakiś. O, wezmę sobie dla roz- urozmaicenia, o. E O. E O Harambe. Dobra, E O Harambe, play. No i wejdę jeszcze raz. Nie no, wejdę na jakiś premium? Nie, no, nie stać mnie na premium. Cześć Dawidek, siema. Cosik? Kurde, potrzebuję więcej snu. Muszę się bardziej wysypiać, czat. Nie wiem, czy nie zrobimy jutro streama, że jak po prostu się wyśpię, to sobie go odpalę. Koło jedenastej. Muszę jakiś, muszę się wyspać. Codziennie staram się wstawać rano, żeby na jakąś godzinę to odpalić, ale kurwa, jestem niedospany. Mm, czekajcie.
Frikysosik wysyła pięćset kryształu, biedny Biblefamp.
Nie no, dziękuję. Friki Sosik, pięćset kryształów dałeś. Dziękuję ci bardzo serdecznie za podarowanie pięciuset kryształów. Ale zwróćcie uwagę, jak wspaniale wygląda w ogóle. Te, patrzcie, co się dzieje z niebem. Patrz. Patrzcie, co się dzieje z niebem. Dynami- dynamiczna jest ta... Dynamiczna jest pogoda. Pa, pa, pa. Na naszych oczach. Apokalipsa. Ale się dzieje, patrz. O, tam jakiś wybuch jądrowy. Tu. Proszę bardzo. Pa, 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 idzie zombiak. Czy mogę, czy mogę bić z pięści? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie mogę bić z pięści. Muszę złapać, o, pałę w rękę i muszę nawalać, no. Dobra, musimy teraz znaleźć e, jakąś broń. Grasz Andrzejem Gołotą? No nie, no właśnie nie potrafię, nie potrafię bić z pięści. Go DayZ do porównania. Nie no, co ty chcesz tu porównywać? To jest po prostu przepaść i to... To jest... Ta gra wygląda, jakby była stworzona gdzieś około dwadzieścia lat temu. No, myślę, że z piętnaście dwadzieścia lat temu. Nie no, nie chce mi się, czat. No umówmy się, no. Patrzcie to. To w ogóle wygląda, jakby było zerżnięte z tego. Z Warzy. No wszystko jest tu zerżnięte. Nie wiem, jakiś gracz Warzy się inspirował. Zobaczcie, spis y, ludzi, tak samo, civilian i tak dalej, z numerkiem, z tym. E, patrzcie, wszystko tutaj. E, następnie opcje, tak samo. Ta sama czcionka jest nawet. Ta sama czcionka. Siema, Niklaus. To ta gra o tej symerce. No ja, to jest ta, co zjeżdża z tych z, zjeżdżalni. Pa, Mikołaj. Dobra, pokażę wam, bo Mikołaj, ty chyba nie wiesz. Uważajcie teraz. Uwaga! Odpalamy armatę. Przyciście sobie. Zobacz, jak są dźwięki wyważone.
O kur... Szyba mi pękła. Uwaga, guma w majtach! Odpalamy armatę! No nie no. No nie no, jedna z najgorszych gier ever, no. Co tu się dzieje w ogóle? Chłop czekał chyba, moi drodzy, w, w przychodni podczas covidu. Chciał sobie ino krew pobrać. <laughs> Nie doczekał się, no niestety. Tak to już bywa. Zrób lepszą, nie potrafię. Ty, a patrz, a oni potrafią i nie zrobili. Patrz. Nie, ziewam. Ziewam już, bo nie ma co robić. Tu jest tragedia. Gra wygląda okropnie, działa okropnie, brzmi okropnie, nudna jest okropnie, jest za darmo i nikt nie chce w to grać. No to nie wiem, co jeszcze trzeba dodać. Jak to jest darmowa gra i jeszcze nikt nie chce w to grać. I teraz z ciekawości, moi drodzy, wejdziemy sobie na Steama i zobaczymy, jakie tam wpisywali recenzje, dobra? Patrzcie. A podobno można kupić wersję... Pa, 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 pa. Można kupić premium wersję i kosztuje czterdzieści złotych. <laughs> Wersja premium. Dobra, poczekajcie. Teraz tak. Wejdźmy sobie tu. Ja wam muszę pokazać, gdzie jest ta gra. E, ona jest na Steamie i uwaga, jest taka informacja. cztery procent z czterdziestu dwóch recenzji jest pozytywna. Czyli to jest około... Jedna recenzja jest pozytywna? <laughs> Czy dwie? Nie wiem.
Joliwy wysyła pięćdziesiąt bitsów, cześć, coś mnie ominęło?
Eee, dziękuję ci serdecznie za pięćdziesiąt bitsów. Czy coś cię ominęło? Oj, nic cię nie ominęło. I teraz uwaga. Proszę zobaczyć, jakie screeny prezentują tutaj. Patrzcie to. Kurde, zajebiście tu wygląda, nie? Patrzcie tutaj, sztos! Patrzcie tu, jaka natura. Kurde, jakie lasy. I oto dupia, pa jakie lasy. Pa! Chłop leży, patrzcie, jak bogato wystrojone te wnętrza.
Ja. A potem dostajecie takie gówno. I teraz tak. Recenzje, moi drodzy. Uwaga. Ta gra to nieporozumienie. A ja już mogę wystawić? O, ho, ho, byczku. Dobra. Co napiszemy? A kto to robi w ogóle? Lure Corporation. Ty, to może ona faktycznie se zrobiła grę. Dobra. Napiszę tak. Mm. Gra dostaje... Ee, nie no, co, co, co. Okropna gra, wszystko jest e, beznadziejne. E, grafiki, e, wsz-, wszystkie grafiki były e, robione chyba w ro-, rozdzielczości, nie wiem, czterysta osiemdziesiąt p i potem rozciągnięto rozdzielczości monitora. Mm, uważajcie na e, głos, dźwięki strzelania z broni, bo prawie słuch straciłem. Eee, <laughs> głosy jak z armaty. Mm, wygląd chuda i połowy gry to zerżnięte Warzy Infestation. E, I ogólnie nie polecam. Radzę zająć się czymś pożytecznym zamiast robić takie gry. No i pozdrawiam. Czy polecam? Nie polecam. Zezwól na komentarze, zezwól. I poszło.